Witam wszystkich, nazywam się Marguerite. A jeśli jesteś w tym filmie, to dlatego, że chcesz uzyskać więcej informacji na temat Desintox. Podzielę się więc swoimi doświadczeniami z używania Desintox za 1,5 miesiąca i mam nadzieję, że pomogę Ci zdecydować, czy naprawdę warto kupić, czy nie. Przede wszystkim należy uważać na stronę, ponieważ w internecie jest wielu oszustów sprzedających kopie i podróbki tego produktu. Aby Ci pomóc, zostawię oficjalną stronę Desintox poniżej w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu. Postanowiłem więc kupić Desintox, ponieważ miałem do czynienia z pasożytami, miałem biegunkę, osłabienie, ciągły ból brzucha i nadmierną produkcję gazu i czułem się bardzo źle. Więc postanowiłem spróbować i zasadniczo Desintox zawiera wiele witamin i innych związków, które są stosowane w leczeniu naszego organizmu, eliminując robaki i wszelkiego rodzaju pasożyty. Korzystając z Desintox w drugim tygodniu, poczułem się lepiej i po niecałym miesiącu zostałem wyleczony, co sprawiło, że byłem bardzo szczęśliwy i zadowolony z moich wyników. To była najlepsza inwestycja, jaką dokonałem w moje zdrowie. Wahałem się, aby kupić Desintox, ale kiedy wszedłem na stronę, zobaczyłem, że ponad 30 tysięcy osób używa Desintox, a wyniki były dobre, więc pomyślałem, że to może również działać dla mnie. To, co naprawdę sprawiło, że lubię Desintox, to fakt, że jest w 100% naturalny i bardzo łatwy w użyciu. Dzięki odpowiedniemu użyciu będziesz w stanie pomóc wyeliminować pasożyty z organizmu poprzez detoksykację i regulację jelita, zwiększenie energii, przywrócenie apetytu, poprawę snu i poprawę dnia. Przyznaję, że korzyść kosztowa jest bardzo dobra i atrakcyjna, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia i procedur w klinikach. Spędziłem miesiące z tym problemem i ostatecznie pozbawiłem się dobrych czasów. Teraz, kiedy skończyłem leczenie Desintox, czuję się znacznie lepiej, szczęśliwy i zadowolony z rezultatów. Desintox jest tak niesamowicie potężny i został klinicznie udowodniony, że działa. Niezależnie od wieku i ciężkości problemu, tylko ci, którzy zdali, wiedzą, jak okropny jest i bardzo się martwiłem. Uważaj, co mówią o Desintox tutaj w internecie, mówiąc, że uzyskasz wyniki bardzo szybko, kiedy to naprawdę zależy od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą zobaczyć wyniki dłużej. Leczenie jest konieczne przez co najmniej miesiąc, aby uzyskać jasne wyniki. Ale ostrzegam Cię jeszcze raz, uważaj na oszustów w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty o zmienionych formułach, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić Twojemu zdrowiu.
Oficjalną stronę Desintox zostawię poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że pomogłem w tym filmie, a jeśli Ci pomógł, podziel się z kimś, kto chce poprawić Twoje zdrowie za pomocą naturalnego suplementu. Przytul się i do zobaczenia wkrótce.